Ech ty.
Najpierw mam do ciebie poważne pytanie, książę. Ilu
Moskali. Można przebić sześciometrową kopią husarską.
Ilu tylko zechcesz, tato.
<laughs> Chcesz pewnie porozmawiać o mnie!
Wkroczyła do magicznej krainy. Drzewa były drzewne, kwiaty zrobione z kwiatów. Wybiła ósma, do łóżek.
Znów spóźniona. Hmm. Najwidoczniej kara była zbyt mała. Jutro sprzątacie stajnię. Ma być bez skazy. Nie jesteście lepszy od pokojówek. Będziecie sprzątać ogród do końca życia.
A! Kto tu wpuścił tego zapchlonego kocura?
Come and play with us. Forever and ever.
Chyba żartujesz. Pochodzę w potężnej linii od gęstych tygrysów z najprostszych lasów w Indiach.
Nie wiedziałam, że tata jest nami tak rozczarowany.
Słyszałam, jak mówił, że
Chce mnie do Choroszczy wysłać.
Jest tylko jedno takie miejsce, w którym nie rozczarujemy nikogo. Powinnyśmy stąd odejść.
Idziemy.
Biedny król od śmierci czuje się coraz gorzej.
W tej sytuacji medycyna niewiele może.
Tego się obawiałam.
Nie, nie, nie wolno porzucać nadziei.
To działa.
Lacey?
Jestem Kathleen.
Genevieve?
Jestem Adeline.
Może jednak trochę się różnimy, ale na pewno lubimy jedną rzecz. Jedzonko! <laughs> Czy macie tu sierocińce?
Psst. Twój stary maluje intymne portrety każdemu zwierzęciu w tym królestwie. Nie za darmo oczywiście.
Wasza przepiękna wysokość. Aha.
Więzienne mury kamienia, przyleciał na kraty ptaszek, zaśpiewał tą piosenkę ostatnią moją. Żegnaj knurze, żegnaj chuju, odchodzisz stąd, a idziesz do lepszego świata.